Siemaneczko, kochani, z tej strony Kruk i witamy w kolejnej części Sondy w mieście Lublin. Jak widzicie, mam już lepszy sprzęt, mikrofon, który będzie lepiej oddawał głos niż wcześniej i mamy przygotowane mądrzejsze pytania, więc my idziemy kogoś łapać, a wy i widzimy się za chwilę, więc czekajcie, czołem. Jakie pan platformy pre preferuje? PC, Mac, e, PlayStation czy Xbox?
Tylko PC.
E, A jakie gry, pan gry preferuje?
Mm, bo ja wiem, RPG i RTS-y?
Czy gra pan w League of Legends?
Tak.
Jaki level?
30 już.
E, na ulubiona postać?
Bo ja wiem. Gra, gram głównie AD carry, więc któryś.
E, ja, na jaką pan grę najbardziej wyczekiwał w roku 2013?
Nie miałem żad- jakiegoś swojego typu.
Em, Co pan, pan by chciał zmienić w grach?
E, Długość.
Jakie pan gry preferuje?
Gry, nie wiem. Nie gram, bo tak, znaczy czasami gram, ale tak to jest.
A jakie platformy? PC, Mac, Xbox, PlayStation?
PC, tak, tak, PC.
Dlaczego?
Bo ja tak mówię.
Dobrze, e, grał pan w League of Legends?
E, nie grałem, znaczy słyszałem, ale nie, to nie dla mnie.
Jakie pan, tak, jakie pan e, platformy preferuje? PC, Mac, Xbox, PS?
Xbox.
Dlaczego?
No teraz odpowiedz.
A dlaczego jest fajny? Ale dlaczego jest fajny?
Ja nie gram na niczym, wybaczcie.
A dlaczego?
A ja jej denerwam.
Liceum!
Na nerwach?
Unici.
A, a dobrze, to rozumiemy.
Ci niestety.
<laughs> Znaczy nie rozumiemy, ale udajemy, że rozumiemy, żeby nie być na idiotów.
No tak.
C.
To tak jak często Mateusz.
A w jakie grasz gry? Jeśli grasz w jakieś.
Wstępne.
<laughs> Takie się nie liczą. Będą to oglądać ludzie. Może co jeszcze fetysz jakiś? Nie wiem, bo co, bo lubi w dupę, tak?
On? Nie, chyba, nie wiem.
A pani jest jego żoną czy mamą?
Co? Jeszcze raz!
Pani jest jego żoną czy coś?
Nie.
A dlaczego?
Przyzwoitą. Jestem przyzwoitą.
A dlaczego?
Popatrz na niego.
Bo jego mama jej zapłaciła.
O.
A ile?
5 zer na końcu będzie.
A dlaczego?
Sza.
Ale dlaczego?
No bo on nie ma przyjaciół i jest
Ale to nic. Ale może mieć rączusie. Jakie platformy po preferujecie? PC, Mac, Xbox czy PlayStation?
Ja preferuję PC.
Ja też.
Dlaczego?
Bo nie stać nas na inne.
Tak, to jest właśnie ten powód. Nie stać nas na inne sprzęty kompu- y, do gier.
A jakie gry prefer preferujecie?
Y, ja RPG.
Ja też.
Eee, gra...
Go jest moją dziewczyną.
No, widać, że pasja łączy, jak to mówią.
Oczywiście.
Eee, czy gra pan w League of Legends?
Niestety nie gram.
Jakie, na jakie gry pan wyczekiwał w roku 2013 i pani?
W 2013 na jaką grę wyczekiwałem? Ciężko mi powiedzieć. Hmm. Na może wyczekiwałem, aż mi znajomy pożyczy Wiedźmina dwójka, ale Wiedźmin dwójka nie wyszedł w 2013.
Mm, no ja wyczekiwałam, w sumie dalej wyczekuję na tą nową grę Blizzarda, co ma wyjść. Co teraz ma ten przydomek Titan.
Tytan, czy jakoś tak.
Dobra. Eee, jakie platformy pan preferuje? PC, Mac, Xbox czy PlayStation?
E, Osobiście to PC.
Dlaczego?
E, Jest tam na tym, na PC jest Europa Universalis, którą najbardziej lubię jako historyk, więc mi to najbardziej odpowiada.
A jakie gry pan preferuje?
No jak mówiłem, Europa Universalis.
Eee, czym pana ta gra zaskoczyła?
To znaczy jest bardzo zbudowana, jeżeli chodzi o e, różne elementy historyczne, strategie. No i to najbardziej odpowiada, nie?
Eee, na jakie gry pan wyczekiwał w roku 2013?
Ach, nie oczekuję żadnych, szczerze mówiąc.
Eee, no to gra pan w League of Legends?
League of Legends? Nie.
Eee, jakie pan gry preferuje?
Bardzo edukacyjne, takie co po, potrafią e, młodych nauczyć jak, jak się strzela dobrze z broni, żeby w przyszłości chcieli iść do wojska, a nie tak jak 95% chciało z niego uciec.
Eee, jakie pan platformy preferuje? PC, Mac, P- Xbox i tak dalej.
To słuchajcie, na początku byłem wielkim fanem PlayStation, e, cały czas się grało w FIFA, co nie. I, i, i to, to, to była taka fajna, fajna rzecz, że FIFA to coś, coś wspaniałego. No sentyment jest, co nie? Po kontrze, które były na kartridżach, co nie? No aczkolwiek dzisiaj jak e, zakupiłem sobie Xboxa i mam na nim Battlefielda czwórkę, taka super gra, to wiecie, wi- więcej, więcej nie powiem, spróbujcie.
Dobrze, e, więc jeszcze jedno. Na jakie gry pan wyczekiwał w roku 2013?
Na Battlefielda.
E, jakie platformy preferujecie? PC, Xbox i tak dalej.
O Boże! Powiem, że Xbox.
Dlaczego?
Nie mam pojęcia.
Na jakie gry wyczekiwa- wyczekałyście w roku 2013?
GTA piątka. GTA 5.
Dlaczego?
Bo no to nowa wersja GTA.
E, jakie gry preferujecie?
GTA.
Jaką platformę preferujecie? PC, Mac czy Xbox i tak dalej?
Karolina, może ty się wypowiesz?
Tak, także ja osobiście z własnego doświadczenia e, preferuję e, Maca.
Dlaczego?
E, naj, najbar- najprzyjemniej mi się korzysta po prostu z tego systemu. Jest dla mnie taki najprostszy. E, jedyną wadą, myślę, tego wszystkiego jest to, że jak czasem trzeba zrobić jakieś e, prace na uczelni czy do szkoły, to jest ciężko o format, tak,
To jest ciężko, bo na przykład rzutnik nie. Rzutnik ci nie obsłuży Maca.
o format pliku, ale jeżeli chodzi o takie konsole do grania, to Xboxa zdecydowanie.
E, na jakie gry wyczekiwaliście w roku 2013?
Czekaj, czekaj, ja też chcę się wypowiedzieć o tym.
A, dobra, no to...
Do pracy normalnie, najlepszy komp stacjonarny zwykły, do, jako laptop najlepszy Mac zdecydowanie, mam, posiadam, a konsola to Play oczywiście.
I na jakie gry wyczekawi- wyczekiwaliście w roku 2013?
Diablo trójka na Playa.
W G- na GTA oczywiście.
No to swoja dziewczyna.
Widzę, że tutaj nie ma fanów, kurwa.
Jest Diablo. E, czy gra pan w Lola?
Gram.
Który level?
30.
A to się wycenzuruje. Tak. Zaraz będą się pruli reklamodawcy, że klniemy. Eee, czekaj, coś jeszcze. Nie mam pytań. Eee, jakie platformy preferujesz? PC, Mac, Xbox czy PlayStation?
Mm, mam Playa, jest fajnie, wygo- komfort gry duży, ale myślę, że lepiej Windows, bo nie zawsze ceny gier są odpowiednie, uważam, w tym kraju. Jednak czasem można jakąś demówkę czy torrenty.
Eee, jakie gry pan preferuje?
E, FPS-y, e, TPP, mm, czasem strategiczne.
Eee, na jaką grę pan najbardziej wyczekiwał w roku 2013?
GTA 5.
No to chyba każdy wyczekiwał.
E, pff, Może w 2013 w sumie co jeszcze wyszło ciekawego? Need for Speed Rivals.
E, jakie pan platformy preferuje? PC, Mac, PlayStation czy Xbox?
E, PlayStation i PC.
Dlaczego?
E, PC to generalnie z przyzwyczajenia tak zostałem wychowany. No i oczywiście kompatybilność, e, większość tytułów, ekskluzywy. E, tak samo P- P- Play, Play, nie? PlayStation e, to głównie z reguły ze względu na ekskluzywy.
A jakie gry pan preferuje?
E, to znaczy?
E, nie wiem, Need for Speedy i tak dalej.
E, to znaczy generalnie gry internetowe, MOBA, typu e, tu konkretnie Dota. E, nie wiem, RPG, e, też FPS-y, tylko FPS-y bardziej klasyczne.
Na jakie gry pan najbardziej wyczekiwał w roku 2013?
Na jakie gry wyczekiwałem w 2013? E, prawdę mówiąc, no, zawsze, no żadne. E, niestety sezon ogórkowy był tak naprawdę. E, No głównie, głównie release Doty dwójki był, był, więc to był tytuł tak naprawdę, na który czekałem.
E, Jakie gry pan preferuje?
RPG.
Jakie na przykład?
Wiedźmin, Dragon Age.
E, A jakie platformy pan preferuje?
Nie lubię platformówek.
Ale mi chodzi o PC-ty, Maci i tak dalej, PlayStation i Xbox.
A dobra. No to najbardziej Xbox, PlayStation na kompie najmniej.
Dobrze, i na jakie gry pan wyczekiwał w roku 2013?
Nie wiem, teraz nie jestem w temacie gier za bardzo. No ale co teraz wychodzi? E, co ma teraz wyjść? <laughs> To powiem.
G GTA 5 miało wyjść.
A dobra, no to GTA 5 kupiłem, nie wiesz.
No, fajna gra sobie, no, fajna, no, rozbudowana.
No, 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 no.
Jakie platformy preferujecie? PC, Mac, Xbox czy X- PlayStation?
Xbox.
Dlaczego?
Mm.
Pojmijmy te pytanie. E, jakie pani gry preferuje?
Y, FIFA i GTA?
A pani?
Też.
E, na jakie gry wyczekiw- wyczekiwałyście w roku 2013?
Nie wiem, czy dobrze odpowiem, ale na to GTA piątkę.
Bardzo dobrze.
No.
100 punktów. A pani?
Na GTA. Piątkę.
Ciekawe co powie policja na temat naszego prawa. Przepraszam bardzo, jak państwo oceniają polskie prawo? Chyba niestety chyba nie chcę odpowiadać. E, lubelska policja jest bardzo niemiła. Co powiecie na temat... <laughs> Widać, może policja nie jest miła w tym mieście, ale mieszkańcy są bardzo, więc kolejny dzień naszej wycieczki po Lublinie jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni do tego miasta. To zaraz się spytamy tego zgrupowania, o co tu wszystkim chodzi. Przepraszam bardzo, z jakiego powodu jest to całe zgrupowanie?
To można na, na nośnik.
A, dobrze. Dziękujemy, do widzenia. Znamy pracę taksówkarza, zaraz podejdziemy i się spytamy. Przepraszam bardzo, jak pan ocenia e, pracę w mieście Lublin?
Jaką pracę?
E, nie wiem, taksówkarze na przykład, jak pan jest taksówkarzem.
Ale oceniam w, na jakim względzie?
E, miło, e, nie wiem, jak do pana się zwracają klienci i tak dalej.
No z tym to bywa różnie.
A najgorsze przypadki, jaki pan się spotkał?
No chuligańskie wygłupy.
Na przykład?
No przeklinanie, picie piwa,
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Na co pani czeka?
Na światło.
Jakie gry preferujesz?
Yy, Lolo, Lola.
Nasz, nasz człowiek. E, jakie platformy? PC, Xbox, Mac.
PC.
Dlaczego?
Ponieważ y, jest największy zasób gier i, i s- po prostu jest to najlepsze rozwiązanie dla osób, których nie stać na y, różne drogie rzeczy.
A na jakie gry najbardziej wyczekiwałeś w roku 2013?
A może pani się wypowie?
Ja z chęcią.
Pani taka chętna chyba to wypowiadanie.
Ja oczekiwałam na GTA 5.
O, też mój człowiek, a pan w końcu na co?
Ja również na GTA 5 razem z koleżanką.
E, jakie pan preferuje e, platformy PC, Mac, Xbox, PlayStation?
PC tylko.
Dlaczego?
E, bo jest uniwersalny na, na konsolach właściwie co można robić na konsolach grać. PC jest uniwersalny.
Na jakie gry pan najbardziej wyczekiwał w roku 2013?
Nie wyczekiwałem na żadne gry w roku 2013.
A jakie gry pan preferuje?
E, RPG i strategie przede wszystkim.
No.
Strzelanka też jest niezła.
Dzisiaj pójdziemy do sklepu gry. Do tego sklepu przy ulicy, nawet nie wiem, naprzeciwko sądu jakiegoś. To jest chyba, nawet nie wiem, jak krakowskie przedmieście 79 jakoś tak. I zobaczymy, co preferuje doświadczona osoba. Więc czekajcie. Więc jesteś, jesteśmy właśnie w sklepie gier, możesz y, zaraz obrócić. Y, I zaraz spytamy się pana, który tu obsługuje. W ogóle jaki to jest sklep, na, gdzie się mieści?
Mm, Tak, to jest sklep jest na krakowskim przedmieściu naprzeciwko Sądu Rejonowego, więc myślę, że jest to miejsce powszechnie znane dla wszystkich mieszkańców Lublina. To jest generalnie taka stara kamienica zabytkowa, prawda, róg ulicy Wieniawskiej, więc myślę, że jak ktoś byłby zainteresowany, to na pewno trafi. E, Natomiast e, no, jesteśmy jedynym profesjonalnym sklepem w Lublinie zajmującym się grami, więc e, no, oferujemy na pewno największy wybór, najniższe ceny. E, Na każdą konsolę około 300 gier mamy, na Xboxa, na PS3.
E, jaki pan, jaki pan platformę preferuje? PC, Xbox, PlayStation?
Nie no, oczywiście, jako że jest to sklep konsolowy, prawda, więc zdecydowanie jestem zwolennikiem konsol. E, grania na PC nie lubię, PC jest dla mnie narzędziem pracy, prawda, do surfowania po internecie jak najbardziej, natomiast do gry, do gier służą konsole i najfajniejsze gry można właśnie na konsolach znaleźć.
Jaka konsola jest lepsza? Xbox czy PlayStation?
No to jest trudne pytanie, bo nie można udzielić jednoznacznej odpowiedzi, że jakiś tam sprzęt jest zdecydowanie lepszy od drugiego, prawda? Jeden ma swoje zalety, drugi ma swoje zalety, swoje wady, prawda? Więc zależy tak naprawdę od gustu użytkownika i co kto, kto, kto czego szuka, prawda? Bo no powiedzmy, jakie są różnice. PS3 oferuje na przykład darmowe granie w sieci w tym momencie, prawda? Więc rozgrywka przez internet jest bez żadnych opłat, można sobie, prawda, w Call of Duty czy w Battlefielda e, bez problemu e, śmigać za darmo. Natomiast na Xboxie jest płatny abonament. Z kolei na, na Xboxie z kolei e, zdecydowanie lepiej wypadają gry ruchowe, prawda? Ten kontroler ruchu Kinect e, opracowany z myślą o Xboxie jest dużo, dużo fajniejszym rozwiązaniem niż, niż e, Move na PlayStation, prawda? Więc no tak jak mówię, każda konsola, na przykład PlayStation ma też napęd Blu-ray, prawda? Można filmy na Blu-ray otworzyć, więc oprócz, oprócz e, e, oprócz grania może służyć jakie takiego centrum, centrum domowej rozrywki. Natomiast no Xbox ma napęd DVD, więc, yy, więc no, to troszkę inaczej to funkcjonuje. Ale mówię, no, jeśli chodzi o grafikę, możliwości tego, te, te, jeśli chodzi o sam sprzęt, siłę sprzętu, e, możliwości graficzne, to są to sprzęty porównywalne jak najbardziej.
Na jaką pan grę najbardziej wyczekiwał w roku 2013?
No oczywiście GTA 5 to zdecydowanie był tytuł, który pobił wszystkie rekordy, ale co najważniejsze, e, sprostał oczekiwaniom, bo to nie jest łatwe zawsze. No, takie gry, na które jest duży szum, prawda, duży, duży hype, y, bardzo są ludzie nakręceni, nie zawsze po prostu potrafią spełnić te oczekiwania. Moim zdaniem GTA po prostu no, dorosło do tych oczekiwań i naprawdę polecam każdemu. Oczywiście gra jest od lat 18, więc to ludziom dorosłym, <laughs> ale, ale mówię, no jest naprawdę na pewno tytuł moim zdaniem najlepszy. Ale też Last of Us też polecam, też bardzo dobra gra z zeszłego roku, może trochę mniej znana, szczególnie jeżeli dla graczy PC-owych, bo to jest tytuł, który jest tylko i wyłącznie na, e, na konsolę Sony dostępny, natomiast no na pewno jest to jeden z najlepszych też gier, jakie, jakie na tą konsolę wyszło.
A co, a co pan sądzi o ludziach, którzy n- mają, są poniżej wieku 18 lat, ale i tak grają w gry typu GTA, Killzone i tak dalej?
Czy tak, sam będąc w e, podobnym wieku w, w takie same gry grałem, więc yy, mówię, moim zdaniem no oczywiście wiadomo, są pewne granice i tak dalej. Wiadomo, że dzieci ośmioletnie na przykład nie powinny grać w GTA, bo to jednak jest jest nie dla nich, szczególnie ze względu na język, na przykład GTA 5 jest grą dosyć wulgarną, prawda?
No tak. To nie dla nich.
No, tam polskie tłumaczenie rzeczywiście jest, jest dosyć ostre, prawda?
No miażdży. Tak, grałem.
Więc, więc, więc mówię, no chociażby z tego względu e, nie zawsze, nie zawsze te gry się dla dzieci nadają, natomiast no, moim zdaniem mitem jest, jest e, twierdzenie, iż prawda, gry wychowają ludzi na morderców, tam przestępców i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest kwestią racjonalnego wychowania przez rodziców i, e, i mówię, jeżeli tego zabraknie, no to różnie może być. Natomiast same gry no na pewno nie, nie sprowadzą ludzi na złą drogę.
Left of your screen to avoid them and escape.
Gra się bardzo przyjemnie. Trochę trudne jest ze sterowaniem, ale to się da jakoś przyzwyczaić. Właśnie aktualnie mnie policja ściga. Na rzeczy typu...
You are about to lose.
No więc kochani, to na dzisiaj to jest wszystko. Yy, bardzo fajne momenty niektóre były. Żegnamy się ze sklepu przy ulicy Krakowskiego, przy, przy Krakowskiej Przedmieście, naprzeciwko Sądu Rejonowego.
Więc jeśli chcecie wpaść, kupić gry na PlayStation 2, y, Xboxa, y, PlayStation 3, zapraszam tutaj. Są bardzo niskie ceny. No i chyba to wszystko.
No i powiedz jeszcze chłopakom oczywiście, iż oprócz tego, że gry można u nas kupić, można też zamieniać, prawda?
Oczywiście. Można zamieniać też gry, to już...
Oczywiście, więc e, jeżeli, e, jeżeli macie w domu jakieś gry, które się znudziły, można do nas przynieść i wymienić sobie na jakieś inne tytuły, prawda?
O.
30 zł płacimy za wymianę, co piąta wymiana jest za darmo, bez opłaty. No i w tym sposobem za 30 zł można sobie mieć jakąś nową, zupełnie nową, fajną grę, prawda? Od, oddając starą taką, która już się znudziła w rozliczeniu, prawda?
No. Więc to wszystko na dzisiaj. Na razie.